Witam! Dzisiaj pokażę Ci trzy sposoby na poszerzenie tła na zdjęciu. Wykorzystamy do tego oczywiście Photoshopa. Zaczynamy! Przykład z życia wzięty. Masz zdjęcie, które niemal idealnie pasuje do Twoich potrzeb. Nieważne, na stronę internetową, konto w mediach społecznościowych czy cokolwiek innego. Ma idealne kolory, nastrój, obiekt na zdjęciu jest perfekcyjny, ale nie możesz go użyć, ponieważ jego rozmiar nie jest odpowiedni. Czy naprawdę musisz zrezygnować z tego zdjęcia? Niekoniecznie. W niektórych sytuacjach może uda się coś wykombinować. Istnieje sposób na powiększenie zdjęcia i uzupełnienie brakującego tła. W tym poradniku pokażę Ci trzy sposoby, jak to zrobić. Przejdźmy zatem do programu. Na początek super prosty przypadek. Mamy tu uśmiechniętą modelkę pozującą na fotelu. Jak widzisz, zdjęcie zostało wykonane w formie pionowej. Powiedzmy, że chcemy zrobić z niego kwadrat. Nic prostszego. Wchodzimy w zakładkę Obraz, rozmiar obrazu, odznaczamy ikonę ogniwa i wpisujemy te same wartości w wysokości i szerokości. Klikamy OK i gotowe. Zadanie wykonane. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten poradnik. Jeżeli się podobał, kliknij kciuk w górę i koniecznie zasubskrybuj mój kanał. No dobra, to taki suchar na rozluźnienie. Tak na poważnie, wróćmy jeszcze raz do naszego oryginalnego zdjęcia. Wybieramy narzędzie kadrowania. Skrót to litera C. W górnym menu z rozwijanej listy wybierz proporcję jeden do jednego. Teraz chwyć jeden z rogów i z przytrzymanym klawiszem Alt Option rozciągnij proporcjonalnie od środka. Gdy całe zdjęcie zostanie pokryte, naciśnij Enter. Aby wypełnić białą przestrzeń po bokach modelki, wybierz narzędzie zaznaczanie prostokątne i utwórz zaznaczenie tła, pamiętając, by nie objąć nim modelki. Przechodzimy do menu przekształceń za pomocą polecenia kontrol Command T. Chwytamy krawędź zaznaczenia i rozciągamy ją w lewo. Jak widzisz, zaznaczenie rozciąga się proporcjonalnie z każdej strony, co nie jest tym, czego chcemy. Cofnijmy za pomocą skrótu kontrol Command Z. Aby uniknąć rozciągania na wszystkie strony, możesz albo odznaczyć ikonę ogniwa na górze strony o tutaj, albo rozciągnąć zaznaczenie z wciśniętym klawiszem Shift. Potwierdzamy Enterem. Dezaktywujemy zaznaczenie za pomocą komendy kontrol Command D. I gotowe. Jeżeli przybliżymy nieco dokument, czasami możemy dostrzec jeden problem. Białą linię na krawędzi zaznaczenia. Aby tego uniknąć, rozciągając tło w jednym kierunku, lekko rozciągnij je również w przeciwną stronę. Jak widzisz, biała linia znika. Wykonajmy tą samą czynność po drugiej stronie.
Musisz pamiętać, że ta metoda będzie skuteczna tylko wtedy, gdy pracujemy na stosunkowo jednolitym tle. Na przykład przy wykonywaniu portretu w studio. Teraz pokażę Ci drugie rozwiązanie. Jest ono nawet nieco szybsze od poprzedniego. Sprawimy, że to poziome zdjęcie będzie jeszcze szersze i może trochę wyższe. Tak jak poprzednio, wybieramy narzędzie kadrowania. Z listy w górnym menu wybieramy drugą pozycję, która pozwala nam na dowolne kadrowanie zdjęcia. Rozciągnijmy je w lewo i w prawo oraz lekko w górę. Zanim zatwierdzimy zmiany, zaznaczmy okno Content Aware, tutaj na górze. Teraz wciskamy Enter. Jak widać w tym przypadku program wykonał świetną robotę całkowicie za nas. Czyż to nie jest piękne? No dobrze, to teraz trzecia super fajna metoda. Na końcu pokażę Ci, jak używać kombinacji kilku metod jednocześnie. To super użyteczny sposób, więc koniecznie zostań ze mną do końca. W porządku. Poszerzmy więc ten obraz. Najpierw zobaczmy, jak działa metoda z uwzględnieniem zawartości. Wybierz narzędzie kadrowania, ustaw drugą opcję w rozwijanym polu proporcji i rozciągnij na boki. Upewnij się, że opcja Content Aware jest zaznaczona i kliknij OK. Dobrze, powiększmy zdjęcie, aby zobaczyć rezultaty. Jak widzisz, na przykład tutaj, tutaj i tutaj, można to było zrobić nieco lepiej. Wróćmy do oryginału i pokażę Ci inne rozwiązanie. Ponownie wybieramy narzędzie kadrowania i skalujemy obraz. Pamiętaj, aby odznaczyć opcję Content Aware. Wciśnij Enter. Teraz przejdź do edycji i kliknij na Content Aware Scale. W polskiej wersji będzie to, jeśli dobrze pamiętam, skalowanie z uwzględnieniem zawartości. Upewnij się, że opcja zachowania proporcji jest odznaczona. Gdy na Twoim zdjęciu znajduje się jakaś postać, warto zaznaczyć tą opcję. Teraz chwyć jedną stronę i rozciągnij ją w lewo, a drugą stronę oczywiście w prawo. Voila! Jak widzisz, dzięki tej metodzie uzyskaliśmy znacznie lepsze rezultaty. No to teraz jeszcze bardzo szybko ostatni przykład z wykorzystaniem dwóch metod. Zaczniemy od opcji skalowania z uwzględnieniem zawartości. Najpierw użyj narzędzia kadrowania, by rozszerzyć obszar roboczy. Teraz rozciągnij obraz.
Pamiętaj jednak, że wszystko ma swoje granice. Na pewnym etapie Photoshop zacznie zniekształcać naszego modela. Gdy tylko to zauważysz, jak w tym przypadku o tutaj, cofnij się nieco i zatwierdź zmianę Enterem. Teraz ponownie przejdź do skalowania z uwzględnieniem zawartości i zobacz, ile jeszcze możesz wycisnąć z tego narzędzia. Ponownie zatwierdź zmianę Enterem. Jeśli nadal potrzebujesz rozciągnąć obraz, możesz skorzystać z drugiej metody, którą Ci pokazałem. Włącz narzędzie kadrowania i zaznacz opcję Content Aware. Rozciągnij obraz i wciśnij Enter. Pięknie. Robota wykonana. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten tutorial. Mam nadzieję, że okaże się pomocny. Na koniec, jak zawsze, wciśnij kciuk w górę i zasubskrybuj mój kanał. To bardzo pomoże w jego rozwoju. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!